Siema widzowie, dzisiaj nagrywam minecrafta tak powrót minecrafta, popatrzcie co zostało dodane pigmeny teraz lepiej wyglądają o tak, dzień dobry i piszcie w komentarzu jak mamy nazwać tego, o tu, tutaj tego pana albo panią jak będziecie woleli jak tą tutaj rodzinkę nazwać albo jak naszego ochroniarza tutaj nazwać I jeszcze tego pana sprzedawcę, o tego tutaj ochroniarza, o w sumie jak może yy, przepraszam teraz, że, że to robię, ale po prostu muszę. O, widzicie? I ubrany jest, i jeszcze jak mamy nazwać tego tutaj, i sprzedawcy, ja to już mówię. I na przykład nowe drzwi zostały takie fajne dodane. Tutaj takie coś zostało dodane. Nie wiem, do czego to jest. Taki, nie wiem, czy to jest Glowstone, ale na pewno coś. Tutaj jest jakiś piec z Nederu. W ogóle to są moby pod spodem i żółwie. Ale żółwie się gdzieś schowały. Przepraszam, że tak ciężko oddycham, ale miałem bitwę dzisiaj, więc. Wiecie, na pewno się może jeszcze domyśleć. Na przykład tutaj jest nowe tabliczki, dwie. To jest niebieski nether i czerwony nether. Tutaj w niebieskim nether, że tego pana tutaj zamknąłem albo panią. Tutaj są niebieskie nawet ogniska, niebieskie te. Więc. Bog. Tutaj jeszcze grzybki, takie czerwone. Tutaj te płotki takie fajne są też. To wczoraj praktycznie wszystko robiłem. O, to, tutaj to jest, jest jak bambusy to coś. O, i tutaj jest zbroja, i na przykład musicie posłuchać sobie tej płyty. widzieliście koncert jest no znaczy nie koncert tylko muzyczka jest fajna No w sumie może sobie grać czekajcie wezmę tylko płytę Jezus Maria, ja ślepy. A właśnie, jeszcze przepraszam, że to robię w tym momencie na odcinku, ale po prostu zapomniałem tego zrobić. Piszcie, czy mi wybaczacie, czy nie. Nie, ten najgorsze, one... Jakby co to te? Się respią, jak mnie śpicie trzy noce i one do, One... Lepiej się z nimi nie bawcie, bo one zadają ograniczenia. W sumie nie, tutaj to tu nie pasuje. Bardziej by tutaj tak pasowało, tak? Tak. I jeszcze płytę chcę znaleźć. O! niech tutaj będzie leciała. I... Ogólnie chcę wam powiedzieć, że fajny jest ten nowy Minecraft. Ta aktualizacja. Są jeszcze emotki właśnie. Miem Wam pokazać. Takiego skin, takiego Steve'a sobie zrobimy z paleryną. Patrzcie na emotki. Nie, nie tak się jadę. O tak to trzeba zrobić. Cześć widzowie. patrzę, Wam macham. Dzień dobry. Na razie mam tylko te trzy, ale. Dzisiaj, podczas drugiego odcinka na moim świecie, może sobie zrobimy tą drugą emotkę. Jakąś w sensie inną emotkę. Ja nie przen znaczy nie, przen nie, w sensie nie, że nie przenudzę. Tylko ja już kończę nagrywanie. Papa pa, życzę mi jego dnia albo wieczoru, zależy, kiedy to oglądacie. I przypominam też do osób skrybowania tego kanału, bo nie było łatwo to zrobić. Może Wam się wydać. A, pewnie. 5 sekund to robił, ale nie, to nie było łatwe. Tutaj się, tak na bedroku, w sumie zrobię latającą platformę. Może być. I to będzie taki, taki fajny ogólny świat.